W studiu raportu Grzegorz Siedlecki, prezes i trener Warszawskiej Akademii Piłki Nożnej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Małgorzata Nowicka-Aftowicz, Superstacja. Witam cię, Gosiu. Zacznę od pytania do pana, bo rzeczywiście wsłuchaliśmy się w głosy młodych zawodników. Chciałem wrócić jednak do tego momentu kradzieży i do tego, no można powiedzieć, dramatycznego momentu i dramatycznej chwili, bo jak słyszeliśmy na włosku tak naprawdę zawisły wielkie plany, a im mniejsi zawodnicy, tym chyba te plany są jeszcze większe i te nadzieje jeszcze bardziej ogromne. Czy rzeczywiście to był taki moment być albo nie być dla drużyny?
Tak jak było słychać, chłopcy byli przywiązani do tych strojów, święcili w nich triumfy, chociaż najważniejsza w tym wieku jest zabawa i zbieranie doświadczeń. Natomiast dzięki między innymi takim organizacjom jak wasza telewizja, mamy stroje, godne stroje, możemy reprezentować Polskę w tym turnieju.
Na tropie tej sprawy, Małgosia, powiedz, jak ty w takim razie docierałaś do tego tematu, no i jak rzeczywiście wyglądała ta cała sprawa ratowania wizerunku drużyny?
Doszły do nas słuchy właśnie, że trenerowi ukradziono samochód. No ale samochód to oczywiście nic w porównaniu do tych strojów, w których dzieciaki rzeczywiście święciły triumfy i to na arenie międzynarodowej. Więc nie namyślając się długo, wsiedliśmy w samochód, wsiadłam w samochód z operatorem, pojechaliśmy na miejsce, no i jak zobaczyliśmy, jaka jest energia na tych treningach, energia nie tylko dzieciaków, ale i trenera, i że w ogóle oni robią to z ogromną pasją, że po prostu mają to gdzieś w sercach, to stwierdziliśmy, że no nie może być inaczej. Dzieciaki muszą jechać do Holandii i muszą mieć szansę grać dalej.
Pan tę pasję w nich zaszczepia?
Robię wszystko, żeby tak było, żeby rozkochać młodych ludzi w piłce nożnej, jeśli ich to interesuje, żeby prowadzić ich do przyszłości, przede wszystkim w zdrowiu. A dzięki pani redaktor no, mamy również i świetne stroje, a chciałbym podkreślić, że rok temu, tak, w tamtych strojach byliśmy we Włoszech, we włoskim Rimini, gdzie chłopcy przywieźli stamtąd piękny puchar za trzecie miejsce, aczkolwiek taki nie był cel główny, żeby to trzecie miejsce osiągnąć, czy żeby stanąć na podium, a żeby się uczyć i zdobywać, tak jak wcześniej powiedziałem, doświadczenia, ale to się udało, to jest dodatkowa wisienka na całym torcie sportowym.
Właśnie można powiedzieć, że strój tak naprawdę jest najmniej ważny. Liczą się umiejętności, taktyka, wyćwiczenie, trening i tak dalej. Czy młodzi zawodnicy już tak są przywiązani do swojego wizerunku?
Przywiązani i nie. My mamy w swojej filozofii Warszawskiej Akademii Piłki Nożnej między innymi taki punkt, że nazwiska na plecach pojawią się dopiero w dorosłości, bo też myślimy o drużynie seniorskiej, gdzie będą grali nasi wychowankowie. Natomiast jeśli chodzi o koszulkę meczową, to jest coś wyjątkowego, co otrzymują tylko w szatni piłkarskiej i co potem oddają po meczu.
I kolejny tydzień jest po to, żeby też udowodnić trenerom przede wszystkim swoim zaangażowaniem, że na tą koszulkę z tym numerem, z godłem, z herbem Warszawskiej Akademii Piłki Nożnej zasłużyli. I to jest coś ekstra.
Kiedy się rozmawia z tymi najmniejszymi, kiedy się rozmawia z rodzicami, bo powiedzieliśmy, że też z jednym z rodziców rozmawiałaś, to co, jest takie poczucie, że jest rzeczywiście takie parcie na sukces i takie dążenie do tego, żeby te wyniki były jak najlepsze. Już nie myślę tylko o tych koszulkach, no bo to jest tak naprawdę ten jeden z ważnych, ale jednak elementów.
Mhm. To, co Grzegorz powiedział, to jest chyba takie tutaj najważniejsze, że dzieciaki nie uczą się tutaj tylko i wyłącznie grać w piłkę i nie uczą się tylko wyrabiać swojej sprawności fizycznej, ale przede wszystkim te zajęcia też dają im taką lekcję charakteru, lekcję pokory, współzawodnictwa, więc wszystkich takich umiejętności, które gdzieś tam w życiu im się przydadzą. Więc rodzice oprócz tego, że oczywiście stawiają na rozwój fizyczny dzieciaków, no to przede wszystkim chcą, żeby po prostu gdzieś tam ten charakter im się utrwalił. I jeden właśnie z rodziców, z którym rozmawiałam, powiedział mi, że nie żałuje tej decyzji, że oddał swojego syna pod opiekę trenera Grzegorza. Powiedział, że to była jedna z jego najlepszych decyzji życiowych.
No tym większa chyba odpowiedzialność teraz na panu spoczywa.
Jest odpowiedzialność, ale jest już i doświadczenie, i cel w życiu. Ja generalnie uważam, że w Polsce brakuje trenerów, wychowawców zawodowych. Jeżeli dojdziemy do tego momentu, to i będzie można bardziej zwrócić uwagę na to, co dzieci robią poza boiskiem, wspierać ich, tłumaczyć im to wszystko, co się dzieje w ich życiu na bieżąco i wspierać rodziców. A jeśli rodzice w ten sposób mówią, no to pozostaje się tylko cieszyć.
Jaki jest ten najbliższy cel? Sukces to na pewno, ale te najbliższe plany drużyny.
Już jutro 3 drużyny Warszawskiej Akademii Piłki Nożnej wyjeżdżają na turniej do Den Bosch. Cel jest taki, żeby bezpiecznie dotrzeć, żeby się tam zaaklimatyzować jak najszybciej i żeby pokazać Europie przede wszystkim ten charakter, o którym tu pani redaktor, pani Małgosia mówiła, i te wartości, bo szkolimy w wartościach dzieci. Jest to droga pod prąd, to się mówi, wysiłek. Znaleźliśmy tutaj w polskim szkoleniu dzieci i młodzieży pewną niszę, którą trzeba uzupełnić właśnie dzięki tym wartościom. Dzieci będą przede wszystkim wartościowymi ludźmi w przyszłości, ale mogą szybciej spełnić swoje marzenia i zostać piłkarzami na tym poziomie, na który zasługują. I chociażby wzór tutaj Roberta Lewandowskiego, który pokazuje, że nie musi być mistrzem jako dziecko, żeby zostać mistrzem w przyszłości. Przede wszystkim został zdrowy, Został zdrowy, niewyeksploatowany, nie było tej polityki rabunkowej organizmu na nim. Dlatego tak.
W takim razie życzę sukcesu. 11-0, tak było na początku, tak ten jeden z młodych piłkarzy mówił, to 11-0 samych takich wyników życzę. Grzegorz Siedlecki, prezes i trener Warszawskiej Akademii Piłki Nożnej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
I Małgosia Nowicka-Aftowicz, reporterka Superstacji, która zajęła się tym tematem. Dziękuję Ci również.
Dzięki.